Cześć, ja nazywam się Bartłomiej Samel i to jest odpowiedź na pierwsze z moich Excelowych wyzwań. W dalszej części tego filmu opowiem Ci, w jaki sposób ja rozwiązałem to zadanie, w jaki sposób rozwiązał je Robert z pomocą funkcji, w jaki sposób rozwiązała je Aldona w Power Query oraz w jaki sposób rozwiązał je Leszek i Rafał, używając VBA. Przypominam, generalnie zadaniem było to, żeby z tego ciągu tekstowego wyodrębnić wyłącznie unikatowe wystąpienia liter, które się powtarzają. Tak na przykład dla Krakowa mieliśmy mieć jeden raz K, ale dla Hongkongu, gdybyśmy dopisali tutaj kilkukrotnie G i zatwierdzili Enterem, to zobacz, moje rozwiązanie jest takie samo jak w oczekiwanym rezultacie. Rozwiązanie Roberta jest również identyczne. W dalszej części tego filmu opowiadam o wszystkich rozwiązaniach. Zapraszam.
A więc najpierw moje rozwiązanie, bo je znam najlepiej. Co chcę zrobić? Otóż przypominam, jaki jest cel zadania. Otóż chcemy wskazać tylko te litery, które się powtarzają, ale jeśli będą powtarzać się kilkukrotnie, na przykład po dodaniu tej do Hongkong kilka razy litery G, to ma się ta litera pokazać na liście tylko jeden raz. Widzisz, że tutaj moja funkcja już jest gotowa, ale zanim przejdziemy do niej w całości, chcę Ci pokazać, jaką logikę tutaj zastosowałem. Otóż, co po pierwsze muszę zrobić? Po pierwsze, jako że wybrałem, że będę używał dynamicznych funkcji z Office'a 365 wraz z mechanizmem rozlewania, muszę sobie rozlać wszystkie litery słowa Hongkong lub w ogóle tego ciągu tekstowego z kolumny A do osobnych komórek. Jak to zrobię? Użyję starej funkcji fragment tekstu, tabulator. Moim tekstem jest komórka A11, czyli komórka zawierająca ten ciąg tekstowy, który chcę podzielić na osobne komórki. Następnie, żeby ją rozlać dalej, żeby ten ciąg tekstowy rozlać do kilku komórek, muszę wskazać, do ilu komórek, prawda? Więc muszę rozlać tutaj dynamiczną tablicę i żeby to zrobić, użyję funkcji sekwencja, tabulator, dla której przyjmę tylko jeden argument, argument wiersze. To znaczy chcę rozlać tutaj cyfry, jedynkę dla H, dwójkę dla O, trójkę dla N, czwórkę dla G, piątkę dla spacji, szóstkę dla K, siódemkę dla kolejnego O i tak dalej. Więc co zrobię? Policzę długość tej komórki. Więc w sekwencję wrzucam funkcję DE dla komórki A11, zamykam jeden raz, średnik i spójrz, można byłoby już właściwie bez tego średnika zamknąć funkcję sekwencja. Dlaczego? Ponieważ pozostałe argumenty, kolumny, początek i krok przyjmują bazowo argument 1, a dla mnie to właśnie jest ta wartość, która mnie interesuje, więc po prostu Domykam nawias dla sekwencji, średnik, liczba znaków dla fragmentu tekstu 1, Enter i spójrz. Mój zakres dynamicznie rozlał się w dół. I teraz, co byłoby następną rzeczą do zrobienia? Następną rzeczą do zrobienia byłoby wskazanie, który raz, a właściwie na której pozycji dana litera już kiedyś wystąpiła. Jak można byłoby to zrobić? Otóż mamy do tego znów nową funkcję z Office 365, x.dopasuj. Ona działa trochę podobnie jak wyszukaj pionowo. Spójrz, szukaną wartością niech będzie, ale nie D11, tylko cała rozlana tablica, więc D1, przepraszam, D11 hash, średnik i szukaną tablicą, czyli w miejscem, w którym szukamy, niech będzie znów ten zakres D11 hash. Zamykam, zatwierdzam enterem i spójrz. Jaką mam teraz sytuację? Pierwsze wystąpienie H ma jedynkę. Pierwsze wystąpienie O ma dwójkę, potem pierwsze wystąpienie N ma trójkę, pierwsze wystąpienie G ma czwórkę, pierwsze wystąpienie spacji ma piątkę, pierwsze wystąpienie K ma szóstkę, ale drugie wystąpienie O otrzymuje dwójkę. Dlaczego? Ponieważ x dopasuj znalazło już wcześniej w tej rozlanej tablicy Hong Kong O na drugiej pozycji i zwróciło mi o tym informację w postaci tej wcześniejszej liczby. Więc gdybym teraz jeszcze obok rozlał sobie sekwencję, po raz kolejny sekwencja, czego? Sekwencję długości, tabulator mojego tekstu, zatwierdzam, zamykam nawias dla długość, zamykam nawias dla sekwencji, zatwierdzam enterem, spójrz, mam tutaj rozlaną sekwencję od 1 do 9, ponieważ Hongkong wraz ze spacją zajmuje właśnie 9 znaków. I gdybym teraz porównał ze sobą te dwie wartości, to zobacz, tam, gdzie otrzymam fałsze, mam tutaj informację o tym, że to są właśnie powtarzające się litery. Ok? I teraz, gdybym tutaj chciał skorzystać z tego mechanizmu, to musiałbym cały taki pakiet czterech kolumn, czy zestaw komórek przygotować dla każdej z tych wartości. Ale ja chciałbym całe to moje rozwiązanie, żeby ono mieszkało i odbywało się w jednej komórce. I aby to zrobić, użyjemy do tego funkcji let. Ok, opakujmy teraz całość tej logiki w funkcję let, ponieważ chcę, żeby moje rozwiązanie było jednokomórkowe. Więc funkcja let, która też jest dostępna w Office 365, pozwala zdefiniować nazwy dla zmiennych oraz operacje ukryte za nimi. Nazwijmy sobie pierwszą moją zmienną liczby, więc wygeneruję sobie najpierw tę tablicę od 1 do 9. Liczby. Średnik. Jaką zatem miałem ukrytą operację? Była to sekwencja czego? Znaków liczb od 1 do x, gdzie x stanowiła długość mojego ciągu tekstowego, więc DE, otwieram nawias, Komórki A2, zamykam nawias dla długości, zamykam nawias dla sekwencji. Średnik. Kolejna zmienna, tym razem to rozlane litery. Okay? Więc chcę sobie wyciągnąć z tego moje rozlane litery. Nazwijmy to roz, średnik. Co będzie, jaką miałem tutaj ukrytą funkcję? Tutaj była funkcja fragment tekstu, która bazowała znowu na komórce A2, średnik, liczba początkowa. Tutaj nie wiem, czy pamiętasz, używałem sekwencji, ale dokładnie takiej sekwencji, samej sekwencji jak tutaj. Wobec tego nie muszę jej od nowa wpisywać. Mogę użyć już jej nazwy zmiennej. Spójrz, jeśli zacznę wpisywać teraz liczby, to zobacz, ta nazwa pojawia się tutaj na liście podpowiedzi, więc ja mówię, weź proszę fragment tekstu z komórki A2, czyli zbuduj mi tą tablicę, rozlej ją, tak samo jak tutaj, użyj do tego właśnie tej sekwencji, którą zdefiniowałem już wcześniej, jest identyczna, średnik i każdy znak ma być w osobnej komórce. Zamykam nawias i teraz popatrz, dam średnik i chciałbym pokazać wynik tej tablicy dla komórki A2 z Krakowem. Co muszę tu podać? Mówię OK, wyciągnij operację obliczenie lub nazwa, obliczenie w moim przypadku, pokaż mi wartość roz, czyli tych rozlanych liter. Zatwierdzam enterem i spójrz, mam Kraków. Kopiuję moją komórkę, wklejam ją na przykład dla Szczecina, rozlewa się dla Szczecina, wklejam ją dla Hongkongu, teraz jeszcze kopiuję, wklejam dla Hongkongu, wygenerowało mi rozlany Hongkong. Ok, to mamy załatwione i to mamy załatwione. Nie mamy jeszcze tego elementu w naszej funkcji, prawda? Jeszcze nie podawaliśmy tego x dopasuj. Wracam w takim razie do mojej funkcji let. I teraz, co robię? Otóż zamiast tego rozlania na końcu właśnie podaję kolejne obliczenie. W tym przypadku będzie to x.dopasuj. Szukaną wartością jest, jak myślisz? Jest wartość rozlana. Przypisz wartość rozlaną, to jest dokładnie ta sama operacja co tutaj. Tylko tutaj adresowaliśmy się do komórki, w której to się rozlało, a teraz ja po prostu adresuję się do nazwy zmiennej, którą określiłem w mojej funkcji let. Więc przyrównaj mi zakres rozlany do zakresu rozlanego i zwrócisz mi wtedy liczby. Więc przyrównaj mi to do czego? Do liczb, tak samo jak wcześniej. Liczby. Wybieram moją zmienną, zamykam nawias, zatwierdzam enterem i spójrz, mamy ten sam wynik co tutaj, więc mamy znów ciągi prawd i fałszy. Tam, gdzie mamy fałsz, ta litera jest powtarzająca. Czwarta litera, tak jest K w Krakowie. Dobra nasza. Połowa rozwiązania mniej więcej za nami. Teraz trochę trudniejsza część. Ustawiam się tutaj przed x dopasuj i w jakiś sposób muszę zamiast tych prawd i fałszy przypisać tutaj odpowiadające im litery z Dokładnie tak, z naszego rozlanego zakresu. Co robię? Ustawiam się między średnikiem a x dopasuj i zawijam to w funkcję jeżeli, tabulator. Jeżeli cała ta funkcja, czyli jeżeli moje x dopasuj przyrównane do liczb zwraca prawdę, to co mam zobaczyć? Spójrz, tam gdzie prawda, to są litery, które się nie powtarzają. To chcę pusty ciąg tekstowy, a w innym przypadku co chcę zobaczyć? Chcę zobaczyć literę z rozlanego zakresu odpowiadającą. Zatwierdzam Enterem. Ups, zatwierdzam Enterem teraz i spójrz, jest OK. Mamy raz, dwa, trzy. Pierwsze trzy znaki są niepowtarzalne. Mamy trzy puste ciągi tekstowe. Na czwartym miejscu mamy powtarzające się K i piąta i szósta litera ze słowa Kraków to znów niepowtarzające się literki. Wobec tego mamy puste ciągi tekstowe. Co możemy teraz zrobić? Wystarczy, że wyciągnę z tego unikatową kombinację, ponieważ takie było moje założenie. Chciałem, aby jeśli jakaś litera, przypominam, z tym G na końcu Hongkongu, powtarzała się kilkukrotnie, to chcę to G otrzymać tylko raz, więc mówię, hej, Excelu, daj mi unikatową wartość z tego. W takim razie jest dokładnie tak, jak się spodziewam. Dostałem jeden pusty ciąg tekstowy i jeden raz K. Czy jest jakaś funkcja tekstowa, która pozwoli mi zagregować całość do jednej komórki? Pewnie, że jest. Nazywa się połącz teksty. I dodatkowo ona ma jeszcze opcję ignorowania pustych. W takim razie pozbędę się tego unikatowego pustego ciągu tekstowego. Idealnie. Moim ogranicznikiem niech będzie przecinek spacja, średnik. Prawda dla tego drugiego argumentu, bo chcę ignorować puste, średnik i moimi tekstami jest moja rozlana tablica. Idę na koniec, domykam nawias, zatwierdzam enterem, następnie kopiuję w dół, trochę za daleko, ale spójrz, wszędzie to działa poprawnie. Dla Hongkongu mamy ONG, dla Szczecina mamy ZIC, dla Frankfurtu mamy FIR, dla Bielska Białej mamy BIA. Oczywiście możemy to B w ciągu tekstowym zmienić na małe b i oczywiście tutaj też poprawnie się to zmieni. I tak dalej, i tak dalej. Możesz spróbować tego mojego rozwiązania samodzielnie. Jeśli chcesz nauczyć się podobnych operacji tablicowych, zapraszam Cię już 4 października na webinar, na którym pokażę Ci, jak takie operacje wykonywać. Zapiszesz się na mój webinar pod adresem www.ogarnijkomórki bez polskich znaków.pl. Teraz chciałbym Ci pokazać nieszablonowe podejście do tematu Aldony. Spójrz, Aldona użyła trochę innych ciągów tekstowych, ale będzie to działało też na naszych ciągach tekstowych. Stworzyła tabelę, a następnie tą tabelę załadowała do Power Query i tam wykonała pewne operacje. Przechodzę dane, połączenia.
Otwieram zapytanie Aldony i zobaczymy, co ona tutaj zrobiła. Spójrz. Po pierwsze, źródło zostało załadowane. Po drugie, zostały zmienione typy kolumn. Po trzecie, Aldona stworzyła duplikat kolumny. Widzisz, mamy to samo, mamy duplikat naszej kolumny. Następnie użyła polecenia rozdzielenia kolumny po pozycji, czyli pozycją była długość ciągu tekstowego w tej kopii, czyli jeśli słowo lub miało 4 znaki, to kolumna pierwsza została powtórzona czterokrotnie, a potem otrzymaliśmy L, O, O i P dla każdego z tych znaków. Dla celebration mamy 10 wierszy, 10 wierszy z nazwą celebration i 10 wierszy z każdą kolejną literą słowa celebration. To samo dla mama, tata, metronom i tak dalej, i tak dalej. Następnie Aldona zatrzymała wyłącznie duplikaty, bo tylko to ją interesowało, tylko duplikaty z tej kolumny pierwszej, a następnie usunęła duplikaty, tak aby w kolumnie pierwszej pokazały się tylko i wyłącznie te litery, które się duplikują. Więc w słowie lub mamy literę O, dla celebration mamy E, dla mama mamy M i A i M. Spójrz, oba te wiersze zostały pokazane. Dla tata mamy T, T i T, dla metronom mamy M, E i O, ponieważ te litery się powtarzają. I to Aldona załadowała do Excela w formie tej tabeli, a następnie stworzyła pivot, czyli kolumnę, czyli tabelę przestawną, w której właśnie wrzuciła kolumnę pierwszą, czyli nasze słowa, które badaliśmy, oraz wszystkie powtarzające się wartości poniżej. I w ten sposób dla słowa mama widzimy, że duplikaty to A i M, dla metronom to E, M i O. Nie do końca to, o co mi chodziło, ale bardzo, bardzo blisko tego, co chcieliśmy osiągnąć. Można to, co Aldona zrobiła tutaj, osiągnąć w Power Query, edytując odrobinę jej rozwiązanie. Przechodzę do zapytania i połączenia, Table 1, czyli ta tabela, na której pracujemy, a następnie tutaj chciałbym dokonać grupowania, ale takiego trochę niestandardowego grupowania, ponieważ spójrz, chcę pogrupować te według kolumny z naszymi słowami, więc zaznaczam kolumnę pierwszą jako tą kolumnę, na której chcemy budować grupowanie według. Z sekcji narzędzia główne wybieram właśnie polecenie grupowanie według. Chcę pracować na kolumnie pierwszej, a następnie operacją, którą chcę wykonać, ma być suma kolumny kopia, czyli tej, w której mamy litery. Dlaczego suma? Zaraz zobaczysz dlaczego. Popatrz, jeśli teraz zatwierdzę to Enterem, to oczywiście otrzymam tutaj błędy, errory. Dlaczego? No bo przecież nie da się w prosty sposób, wprost, zrobić sumy z liter, prawda? Ale to mi bardzo, bardzo ułatwia całe rozwiązanie, ponieważ jedyne, co ja teraz muszę zrobić na tym etapie, to muszę tutaj w kodzie M zmienić jedną rzecz. Otóż muszę ten Tę funkcję listSum zmienić na funkcję TextCombine. Spójrz, ten element zmieniam na text.combine, tabulator, a następnie muszę jeszcze dodać separator, który mnie interesuje. Chciałbym, żeby tym separatorem w moim przypadku były na przykład, tu oczywiście muszę dać przecinek i teraz otwieram cudzysłów i moim separatorem niech będzie przecinek spacja. Klikam gdziekolwiek i spójrz, wszystko zostało niby posumowane, ale tak naprawdę połączyłem teksty z użyciem separatora. Gdybym tego separatora nie chciał mieć, spójrz, oczywiście wszystko można połączyć w ten sposób, ale ja jednak wolę go mieć, więc daję tutaj przecinek, żeby odseparować argument tej funkcji jeden od drugiego, a następnie podaję właśnie mój separator i wtedy wszystko jest gotowe do załadowania do Excela. Więc ja dodałbym jeszcze tę jedną drobną zmianę. Oczywiście, jako że to jest to Power Query, możemy zmienić tutaj na Chameleon and Monkey na przykład, odświeżyć naszą tabelę i oczywiście ta operacja zostaje tutaj poprawnie wykonana. Dzięki uprzejmości Leszka mamy też dostęp do rozwiązania napisanego w VBA. Otóż Leszek napisał własną funkcję, która działa na zasadzie, która nazywa się zduplikowane litery i działa ona w następujący sposób. Aby uruchomić edytor makr, używam skrótu Alt F11 i widzę, że jest tutaj dodany moduł. I teraz, co robi ten kod? Ten kod definiuje niestandardową funkcję o nazwie zduplikowane litery. Tutaj mamy to opisane, która przyjmuje ciąg znaków wyrażenie jako argument i zwraca ciąg znaków zawierający wszystkie litery, które występują jako duplikaty w podanym wyrażeniu. Co tutaj mamy? Mamy kilka zmiennych. Po pierwsze mamy zdeklarowaną zmienną wyrażenie 2. Ona służy do przechowywania zmienianej wersji oryginalnego wyrażenia, czyli oryginalnego słowa, z którego usuwane są litery. Litera, czyli druga zmienna, to zmienna, która przechowuje aktualnie analizowaną literę, czyli to jest pętla. I pow litery, przepraszam, to zmienna, która będzie przechowywać litery, które występują tylko jako duplikaty. Następnie co się dzieje? Przekształcenie tego wyrażenia polega na tym, że wyrazenie jest konwertowane na małe litery, funkcja lcase. Widzimy to tutaj.
A następnie, i usuwane są oczywiście wszystkie spacje również za pomocą tej funkcji. Widzimy to tutaj, że podmieniane są spacje na pusty ciąg tekstowy. Następnie pętla główna do while mówi nam tutaj, że ma zostać wykonana więcej niż jeden raz, że ma działać dopóty, dopóki długość wyrażenia jest większa niż 1. Tak jak zresztą pisze tutaj Leszek w opisie poniżej. Analiza litery polega na tym, że pierwsza litera z wyrażenia jest przypisywana do zmiennej litera, tworzony jest nowy ciąg znaków wyrażenie 2, który jest wynikiem usunięcia wszystkich wystąpień litery litera z oryginalnego wyrażenia, czyli wyciągamy wszystkie duplikaty. Następnie sprawdzamy sobie warunek, który mówi, że jeśli różnica między długością oryginalnego wyrażenia a nowym wyrażeniem, wyrażenie 2 jest większa niż 1, oznacza to, że ta litera występuje jako duplikat w wyrażeniu i następnie wszystko jest łączone aż do ciągu tekstowego. Więc tutaj mamy rozwiązanie Leszka, który przygotował funkcję VBA. Zamykam edytor VBA, zmieniam na przykład Gdańsk na Gdańsk KKKK i oczywiście mamy jeden raz tutaj K, więc warunek, który był mi potrzebny, jest spełniony. Także Leszek, świetna robota. I relatywnie podobnym rozwiązaniem do rozwiązania Leszka podzielił się z nami Rafał, który też stworzył swoją nową funkcję getDuplicateLetters. Jej wszystkie elementy widzisz tutaj. Ta funkcja działa bardzo podobnie do tej funkcji Leszka, więc nie będę jej omawiał w szczegółach. Masz 35 linii, więc jest tego dosyć sporo, ale jak najbardziej oczywiście działa. Kod tej funkcji będzie wklejony tutaj w pliku z wyzwaniem, więc jak najbardziej będziesz mieć do niego dostęp.
I to tyle w tym filmie na dzisiaj. Mam nadzieję, że wszystkie zaprezentowane rozwiązania przydadzą Ci się kiedyś, że będziesz mógł lub mogła z nich skorzystać w czasie swojej codziennej pracy. Ja przypominam, że jeśli interesują Cię takie rozwiązania, jakie napisałem ja tutaj za pomocą tych funkcji dynamicznych w Office 365, to już 4 października będę prowadził na ten temat webinar. 4 października o godzinie 20 to środa. Zapisy pod adresem www.ogarnijkomórki.pl, bez polskich znaków oczywiście. Ja dziękuję uprzejmie i kolejne wyzwanie już w poniedziałek.